Gdzieś tam jeszcze to nie jest to tak poskładane, jakbym chciał wszystko w tym momencie. Myślałem, że to tak trochę się lepiej będzie uda poskładać, ale gdzieś mi tam wychodzą faktycznie takie fajne niektóre pojedyncze skoki, ale to jest w sumie mało, stabilności nie ma, tak by gdzieś to uciekła. Ale czym to idzie, to w sumie, no chyba wiem, ale nie powiem. <laughs> Fizycznie się czuję ok, gdzieś tam też, no ta motywacja też mi tu wróciła na te tory lodowe szczególnie. No wiadomo, no im się ma więcej czasu, no to tym jest lepiej, no ale tak by, no trudno powiedzieć, ile mi potrzeba, o. Jedno co, to z wagą mam problemy, bo mi spadło, może temu nie mam siły albo co, nie? <laughs> Chudy jestem i nie wiem, muszę coś chyba pojeść albo co. Tak szczerze, no to taki chudy to w sumie dawno nie byłem, no. Ale to nie wiem czemu, nie wiem czym to poszło, czy mi z mięśnia trochę spadło i tak by gdzieś tam czegoś brakuje, ale tak by o tej <laughs> porze roku, wiadomo, no już zima jest, to teoretycznie się powinno być chudym, no ale wyjątkowo tak nie mam problemu z wagą, nawet bym powiedział, że <laughs> jestem chudy, no po prostu.
No właśnie, bo to by się zdarzało mówić przed sezonem często, że jestem jeszcze gruby, jeszcze muszę zrzucić, jeszcze coś.
No tak, 2 kilo zawsze mi tam brakowało i to były dobre 2 kilo na sezon. <laughs> Żeby w sezonie schudnąć, no ale i tak zostawało. <laughs> A teraz kurde, no nie ma z czego, no i co ja mam zrobić? <laughs> Może się zdarzyć taka sytuacja też, bo wiadomo, no, różnie w sporcie bywa i jakby się tak zdarzyło, no to pewnie bym jechał i walczył, tak by, żeby sobie kwotę wywalczyć. Jakbym był w dobrej formie, no to by to było stosunkowo łatwe, ale jak z kolei nie do końca, no to to też nie jest takie proste. Wolałbym sobie wystartować pierwsze w Pucharze Świata, no i sprawdzić, czy faktycznie <laughs> się nadaje do Pucharu Świata, czy do Pucharu Kontynentalnego, no, czy w ogóle jak to, no nie wiem, no na tę chwilę ciężko mi powiedzieć.